Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki, odcineczki z głosem. Lecimy sobie dalej z Grzesznym Londynem, odcineczek jedenasty, część um, druga. W następnej chwili stwór znika, rozpływając się w powietrzu. Unicestwiłaś iluzję. Jej! <laughs> Stoję nieruchomo przez kilka sekund. Mrok wokół gęstnieje. Wkrótce wszystko staje się czarne, czarniusieńkie, a potem błysk światła. Jestem znów w holu sklepu z iluzjami. Maja, wszystko w porządku? Widziałaś ją? Kogo? No, a mnie, ale nie do końca mnie. Maja, nie rozumiem. Nie ma tu nikogo oprócz nas. A właściciel? Pan B wyszedł. Dzieje się coś dziwnego, niezrozumiałego. Chciałabym to wszystko zrozumieć, ale nie tu. Wyjdźmy stąd. Na zewnątrz jest już zupełnie ciemno. Na ulicach jest dużo ludzi. Wszędzie słychać śmiech, pohukiwanie i pijackie krzyki. Chciałabym się zapomnieć razem z nimi. Coś się tam stało? A co widziałaś? Byłyśmy w pokoju z lustrami, potem nagle zgasło światło. A co dalej? Poszłam do wyjścia, a ty za mną. Kilka minut później światło pojawiło się ponownie. Przepraszam, odcinek bez ziewania to nie jest odcinek, prawda? Mamy motto, nie motto, tylko checklistę spełnioną. Ale stałaś bez ruchu, patrząc w jeden punkt. Nie słyszałaś żadnych dźwięków? Nie. Co widziałaś, Maja? Leslie zawsze mnie wspierała, ale to, co ujrzałam, było zbyt dziwne i przerażające. Czy powinnam wszystko jej opowiedzieć, zatrzymać to przy sobie? Okay. Nieważne, jak mocno się przyjaźniłyśmy, opowiadanie Leslie czegoś takiego jest nierozsądne, więc macham ręką i natychmiast wymyślam wymówkę. Nie będę wam mówić tego, co już kojarzę z... Nie wiem, czy to będzie w tym odcinku pod koniec, czy w którymś następnym odnośnie Glastina, ale nie chcę spoilerować, więc um, powiem to ewentualnie w tym momencie, w którym, jeśli będę jeszcze pamiętać, e, że to, wiecie, miało związek e, z Leslie, tak? Dlaczego nasza postać nie mówi jej wszystkiego, mimo że jest przyjaciółką. Więc macham ręką i natychmiast wymyślam wymówkę. To przez to, że było duszno. Straciłam orientację w przestrzeni. I to wszystko? Wygląda na to, że mi nie uwierzyła. No nie dziwię się, jak byłaś taką przebiegłą... Um, jak ciebie nazwać w ogóle? Byłaś przebiegłą taką młodą dziewczyną, która musiała sobie radzić w wielkim mieście, tak? I jej by się zrobiło duszno. Tak, ale teraz wszystko jest w porządku. Chyba dwa razy zrobiłam ten sam screen. Chodźmy, zobaczymy, co tam się dzieje. Prawie siłą zabieram ją na inną ulicę, jak najdalej od sklepu z iluzjami. Niedaleko nas znajduje się uliczna scena. Zebrał się tam duży tłum, w którym zauważam Greya. Mężczyzna szuka kogoś wzrokiem. Pewnie mnie.
Już jesteśmy. Wreszcie, nie mogłem was znaleźć. Wybacz, trochę się spóźniłyśmy. Zazwyczaj zrelaksowany i obojętny, tym razem Gray jest niepodobny do siebie. Jest zbyt skupiony i poważny. Coś go dręczy. Leslie, kochana, zostawisz nas? Znowu wasze sprawy? Pomarudziwszy trochę, odchodzi. Wkrótce słyszę już w oddali jej śmiech. Maja, widziałem go i zgubiłem. Kogo, Glestina? Nie jestem pewien, ale miej się na baczności. <clears throat> Podczas gdy wpatruję się w twarze ludzi, po... Czy ja robiłam naprawdę taki głupi błąd, że dwa razy to samo? Nieważne. Na scenie rozgrywa się spektakl. Pijany konf- konferencjer wspina się na scenę. Jego stary kaftan jest cały w łatach, ale, a jego głos jest taki ochrypły, jakby spał z cygarem w ustach. Żałosne widowisko. Ale mieszkańcy Soho to uwielbiają. Szanowni Państwo, dziś opowiemy Wam historię o tym, jak poniósł fiasko sławny i szanowny, szanowany w przeszłości detektyw o imieniu Sherlock Holmes. Spójrz, twój chłopak jest sławny. I tak jak chciałam, jak wspominałam na początku w ogóle od jedenastego odcinka, nie jestem dumna z tego, że wybrałam Sherlocka. Na początku wydawał mi się dobrym wyborem, chyba troszeczkę źle został odwzorowany w tej serii. Tak mnie się wydaje, albo jest, nie wiem, zła interpretacja, ewentualnie interpretacja własna w ogóle tej postaci, bo zważmy na to, że Sherlock Holmes nie był blondynem. <laughs> Ugryź się w język, a przynajmniej nie ma o tym mowy w książkach, jak na razie. A sama jestem w połowie, mniej więcej. Jestem przy czwartej, to zostały mi jeszcze pięć książek. No to nawet w połowie nie jestem, ale już na początku były opisy Sherlocka Holmesa, tak, jako tajemniczego, lubującego się w różnych używkach detektywa z naprawdę przenikliwym umysłem. Przenikliwym? Bystrym umysłem, ale przenikliwy to on jest. No. <laughs> Poziom sarkazmu w słowach Greya jest olbrzymi, ale to nie, ale nie to mnie teraz martwi. Nie mogę oderwać oczu od aktorów. W mieście szaleje Kuba Rozpruwacz. Zabił już tak wielu ludzi. Złapiemy go, drogi przyjacielu. Oczyśćmy Londyn z brudu. Nie trzeba chyba mówić, że aktorzy są okropni. Niedobrze mi się robi od patosu i nadmiernego dramatyzmu. Ale ludziom się to podoba. I właśnie przypomniała mi się uwaga, ale to za chwilę wam powiem, odnośnie tego, odnośnie właśnie tych aktorów i wypowiadanych przez nich kwestii. Um, aktorów i wypowiadanych przez nich kwestii, które zauważyłam, robiąc screeny. Prawdę mówią, nie ufaj gustom tłumu. Akcja rozwija się dynamicznie. Hej Sherlocku, jakże złapiemy złoczyńcę? To elementarne, my zróbmy zasadzkę. Publiczność wiwatuje. Hej Holmes, złap zabójcę. Wierzymy w ciebie, Holmes. Ukryjmy się za beczką pomyj i poczekajmy na pojawienie się złoczyńcy. Fu, tu śmierdzi. I już w tym momencie miałam takie: oh my god, ewidentnie ktoś nie czytał w ogóle, wiecie. Znaczy ja rozumiem, że to jest parodia.
Ale właśnie to jest ta, ta, taka moja uwaga, którą sobie jakby gdzieś mi się zrodziła w głowie, że ktoś, kto pisał ten scenariusz, przepraszam najmocniej, że nie wiem, kto to jest, mogłabym sprawdzić, ale to by chwilkę, dobra, w międzyczasie sprawdzę. Um, i, I że ta osoba, która pisała ten scenariusz, naprawdę mocno musiała się postarać, żeby napisać tak beznadziejne kwestie i myślę, że to po prostu tak bardzo ugodziło w nią, że nie mogła się sama pozbierać. <laughs> Autorem książki jest Natalia, która e, napisała również My Hollywood Story. E, nic więcej e, o tejże pani nie wiemy. Niemniej jednak no, współczuję jej, że musiała pisać w taki, w taki sposób te kwestie, wiecie, taki mm, parodia, ale kurczę, uciekło mi jedno słowo, nie ten, więc mega jej współczuję, że, że wiecie, musiała to celowo zrobić. Ja chyba bym nie umiała celowo zepsuć e, stylu pisania. Ludzie wybuchają śmiechem. Watson to słabeusz. Nie przeszkadzaj Sherlockowi, doktorze. Słyszę kroki. Chowaj się, przyjacielu. Nie, nie tutaj. Tu jest brudno. Zacznijmy od tego, że Watson nigdy na to nie zwraca uwagi. E, sam również był na wojnie, gdzie wiadomo, na wojnie nie mamy czysto. E, sam wrócił z tej wojny z urazem. Mm, sorry, nie pamiętam, na czym skończyłam. Brat mi wparował do pokoju. On cię z oczy prawdopodobnie zobaczy. Znaczy z oczy to jest tak starodawne, że... Holmes szarpie go za rękaw, wciąga go w kryjówkę. Watson absurdalnie się opiera. Brzmi niespokojna muzyka. Na scenę wchodzi istota w łachmanach. Wyczuwam, że ktoś tu jest. Z pierwszych rzędów leci w Watsona zgniły pomidor. Oh no. Zdradzili go. Hehe. A oto i ofiara. Nie, nie, nie zabijaj mnie. Sherlock, pomocy. Dalej na scenie dzieje się coś niebywałego. Rozpruwacz wymachuje ogromnym teatralnym sztyletem. Watson wrzeszczy. Jaki sens umierać we dwóch? Już lepiej cichutko tu posiedzę. Mhm. Bardzo to Sherlockowe. Bryzgi sztucznej krwi i krzyki. Bieganie po scenie. W końcu słyszymy dramatyczny głos Holmesa. Mój przyjaciel został zabity, a ty siedziałeś w ukryciu jak... Nie powiem co. Biada mi, biada, of course biada, o matko. O, przepraszam. Przepraszam. Ty też chodź do mnie. Nie, nie. On jest... Ja, ach, jaki on jest makabryczny. Mhm. I właśnie te takie zdania. Ucieczka najlepszym jest dla mnie wyjściem. Aż mnie po prostu boli. Myślę, że tłumaczu bolało w oczy, mm, twórcy, w ogóle pis, autora historii bolało pisanie. Och, On umyka ze sceny, kurtyna opada. Ludzie szaleją. Więc to tak, nasz łowca potworów popełnił błąd. Ja nie wierzę. Ta. Bardzo mocno obstajesz za Sherlockiem. Fabuła pęka w szwach, aktorzy kiepsko grali. Co mamy, to mamy. Ale Watson nie żyje, a Sherlock zachowuje się bardzo dziwnie. Zacznijmy od... No, no ale już nie będę powtarzać, że to jest dziwnie napisane w ogóle. Tęskni za przyjacielem. Może nawet czuje się winny. Tymczasem scena pustoszeje. O nie, przepraszam. Och, pracownicy sceny demontują dekoracje. No szybko się wzięli za sprzątanie. A widzowie rozchodzą się, nadal dyskutując o zdradzie Holmesa. Nigdy nie lubiłam ulicznych teatrów. I słusznie. Trudno uwierzyć, że Sherlock mógł tak postąpić. Jego poświęcenie i chęć ratowania wszystkich nie pasują do opowiedzianej tu historii. Kochanie, nie stresuj się. Nie nazywaj mnie ko... Nie kończę zdania. Znajomy kapelusz z piórkiem przeciąga wzrok. To on. Kto? Glastin? Być może się mylę. Być może to ktoś inny. Tam, spójrz. Ten Franz, z którym flirtuje Leslie? Co? Franz, z którym flirtuje... Nawet mówić nie potrafię. Tego równi- teraz również dostrzegam obok, nie ma- obok niego małą postać. Pochłonięci rozmową odchodzą. On ją zabiera. Więc pospieszmy się. Przedzieram się, przedzieramy się przez tłum. Ludzie są pijani, bezczelni, nie ustępują drogi. Człowiek w czerni to pojawia się, to znika z pola widzenia. Na głównej ulicy zatrzymuję się. Nagle okazuje się, że wokół nas roi się od zbyt wielu podobnych postaci. Skąd oni się tu wzięli? Moje spojrzenie przeskakuje z jednej sylwetki na drugą, ale nie mogę rozpoznać, która z nich jest człowiekiem, którego szukamy. Który to? Dobre pytanie. Ja, ja nie wiem. Pamiętam, że to była jedna z tych takich dość trudnych dla mnie zagadek, bo tam nie ma dokładnie napisane kto, tylko jest napisane, czym się różni ta postać i musimy znaleźć, nie? Kochanie, weź się w garść. Przyjrzyj się. Gdzieś go widziałam. Tam chodziło chyba o piórko czy coś takiego. Nie robiłam wszystkich postaci, tak? Nie robiłam wszystkich postaci, bo a, zwyczajnie to nie ma sensu. Tak samo pamiętam, jest jedna... Wpoluję na ciebie, ale to jak będę nagrywać to... Um, o matko, jak będę nagrywać, to wpoluję na ciebie też. Tam była taka scena w lesie. O, przepraszam. Z czasówkami, która była strasznie trudna i myliłam się i kręciłam się w kółku kilka razy. Także Klub Romantyki potrafi skomplikować czasem życie. Jestem pewna, że to on. Bez zbędnych słów ruszamy w pościg. Biegniemy przez zaułki, zwinnie manewrując pomiędzy pojawiającymi się po drodze przechodniami. Po kilku zakrętach okazuje się w slumsach. Chyba docieramy do slumsów. Gray pozostaje w tyle. Gdzie jest ten Glastin i Leslie? Wpatruję się w ciemność. To jednak w tym odcinku będzie. W sensie nie w dzisiejszym, ale w którymś z następnych dwóch.
<coughs> Przepraszam. Mhm. Oprócz żebraków i włóczęgów nie ma tu nikogo. Czy naprawdę się pomyliłam? Z bramy dobiegają jakieś dźwięki. Ruszam z miejsca i po kilku sekundach pojawia się przede mną potwór i Glastin. W pobliżu cała i zdrowa stoi Leslie. Jednak zdążyłam. Maja. I dostajemy punkcik sławy, oczywiście za wybór. Leslie, uważaj. Rusza na mnie coś wielkiego. Mam tylko czas, żeby się przygiąć. Stop! I tutaj będą różne zaklęcia, których ja również nie będę czytać. Po pierwsze, żeby sobie nie kaleczyć języka, a po drugie, yy, drugiej kwestii już nie muszę tłumaczyć. Wypowiada mi nieznane słowa. Słowa jak kule wylatują z ust. Zatrzymują potwora. Dalej wszystko dzieje się szybko. Młody człowiek skacze w stronę potwora, w jego dłoni błyszczy nóż. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!